Banki wymyśliły nową broń na kredytobiorców. Kiedy wejdzie w życie ustawa frankowa? Jak wyglądają statystyki pozwów banków przeciwko frankowiczom? Ile wygrały, a ile przegrały takich procesów? I czy UOKiK stworzy jeden wzorzec umowy kredytowej kredytu hipotecznego dla wszystkich banków? Zapraszam. Witam serdecznie w najnowszym odcinku na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o kilku newsach z rynku i odpowiem na pytania z komentarzy. Pierwszy news, który gruchnął, wiadomość, która uderzyła mocno wszystkich, dotyczy całej branży kredytowej, a mianowicie tego, że ma na rynku zacząć niebawem funkcjonować jeden wzorzec umowy kredytowej kredytu hipotecznego. To ciekawe, dlaczego doszło do tego, że prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta podjął decyzję o tym, że będą pracować nad wypracowaniem wzorca, który będzie jeden dla wszystkich kredytów hipotecznych. Przecież to jest bardzo dobra wiadomość. Pod kątem wszystkich nieuczciwych zapisów, kruczków umownych, ukrytych kosztów, niezrozumiałego prawnego języka, szerokich, obszernych, takich można powiedzieć mini tomów treści, które są nam podsuwane w bankach, to nie jest tajemnicą, że dla każdego z nas, kto nie jest prawnikiem, dla każdego, kto nie siedzi w finansach, no porównanie ofert dwóch kredytów hipotecznych jest nie lada wyzwaniem, bo każda umowa jest trochę inaczej skonstruowana. Jakim to będzie ułatwieniem, kiedy w każdym banku będzie ta sama treść umowy, a różnić się one będą czym? No właśnie, czym będą konkurować banki? No więc według tej informacji banki będą konkurować po pierwsze marżą, czyli tym, ile na kredycie będą chciały zarobić, i będą konkurować jakością obsługi klienta, może dodatkowymi produktami, które w obniżonych cenach będą dorzucać, żeby klient widział sens wzięcia u nich kredytu. To jest bardzo dobra informacja, która niedawno pojawiła się na rynku. Ja osobiście się z niej bardzo cieszę, bo pomimo tego, że jeżeli wszystkie umowy będą uczciwe, to nasza praca w pewnym momencie się skończy, no ale na koniec dnia chodzi o to, żebyśmy jako konsumenci mieli uczciwe umowy. Celem powołania takiego jednego wzorca umowy w życie jest właśnie to, żeby konsumenci mieli to poczucie i bezpieczeństwo, że ich umowa jest uczciwa, że jest transparentna, że jest prosta, że jest przejrzysta i doskonale wiedzą, jakie mają koszty, i uniknięcie sytuacji, która miała miejsce przy kredytach frankowych, czyli chodzi o to, żeby nie dochodziło już w przyszłości do masowych pozwów pomiędzy konsumentami a bankami. Jeżeli chodzi o harmonogram prac, to teraz do końca marca ma być już jakiś wstępny pomysł na to, jak ta umowa miałaby wyglądać. Później Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta, on konsultuje to z Komisją Nadzoru Finansowego. Będą miały szansę wypowiedzieć się w tej sprawie same banki, żeby uwzględnić ich interesy i również podmioty, które reprezentują konsumentów w walce z bankami, i szacowany czas, kiedy takie rozwiązanie miałoby być gotowe, to końcówka tego roku. Być może od początku przyszłego roku, w 2025 wejdziemy już w innej rzeczywistości, w rzeczywistości uczciwych umów kredytowych. Jak trudno jest sobie to wyobrazić. To można powiedzieć, że trochę jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale no, obserwujemy, zobaczymy, co się będzie działo. Drugi news, o którym dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, to przyspieszenie prowadzenia spraw sądowych. Z czego się to w ogóle wzięło? Znowu pojawił się na tapecie temat ustawy frankowej. Banki oczywiście bardzo by chciały, żeby klienci nie szli z kolejnymi pozwami, no bo przy przegrywaniu 99% spraw to ustawa byłaby wybawieniem. Natomiast to, co jest ciekawe, to pani pełnomocnik do spraw ochrony konsumentów, to jest takie nowe stanowisko, które zostało przy rządzie powołane jakiś czas temu, wypowiedziała się jasno, że żadne prace legislacyjne nad ustawą ani nie trwają, ani nie są w ogóle planowane. Czas na taką ustawę minął. Kiedy w 2015, później 2017 roku były pierwsze pomysły, żeby taką ustawę wprowadzić, to to same banki storpedowały taki pomysł i były jemu przeciwne, a teraz muszą wypić piwo, które nawarzyły. Więc jakie inne rozwiązania będą możliwe? Trwają prace nad wprowadzeniem procedury uproszczonej w e-sądzie, czyli chodzi o to, żeby całą tą procedurę dotyczącą tych nieuczciwych umów kredytowych prowadzić w formie elektronicznej. To znacznie odciążyłoby sędziów z prowadzenia takich spraw, uprościłoby całe postępowanie i na pewno spowodowałoby, że wyroki będą wydawane szybciej. Jest to kolejna bardzo dobra informacja i właśnie dlatego obserwujesz ten kanał, dlatego go subskrybujesz, bo masz tu dostęp do odpowiedzi na Twoje pytania, do najnowszych informacji, które są istotne, bo przecież nie będziemy co miesiąc powtarzać tych samych rzeczy. Staram się zawsze, wybierając content na kolejny odcinek, wybrać coś, co może wzbogacić Waszą wiedzę, dzięki czemu nawet ci, którzy są już długo w sądzie, a nawet mamy takich widzów, którzy już są po prawomocnej wygranej, a i tak śledzą, co się dzieje, co jest dla nas jak największym komplementem i podziękowaniem za pracę, którą wykonujemy. A jeżeli jesteś spośród tych osób, które jeszcze nie subskrybują tego kanału, to kliknij subskrybuj i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Trzeci news, o jakim chciałem dzisiaj powiedzieć, to pojawiły się pierwsze statystyki dotyczące pozwów banków przeciwko kredytobiorcom. Na ten moment, moi drodzy, zostało wydanych już 302 takie wyroki. I co ciekawe, w 293 przypadkach wygrali kredytobiorcy. Zaledwie w 9 przypadkach takie roszczenia banków zostały uwzględnione. To oznacza, że 97% frankowiczów wygrywa z bankami w sądach, kiedy to te pozywają ich o waloryzację czy bezumowne korzystanie z kapitału. Łącząc te informacje z tą informacją, gdzie Banki masowo zaczynają wycofywać te pozwy. Ja wiem, w przedostatnim odcinku, kiedy rozmawialiśmy właśnie o tym, że banki cofają pozwy, pojawiło się szereg Waszych pytań, a bank mnie pozwał, a ja dostałem w styczniu, ja dostałem w marcu. Musimy wiedzieć jeszcze jedną rzecz, że jeżeli dostałeś pozew w styczniu, w marcu, w lutym, czy nawet w kwietniu, to najprawdopodobniej ten pozew został złożony jeszcze do końca roku, czyli jeszcze w poprzednich okolicznościach, czyli takich, gdzie banki jeszcze decydowały się wysyłać te pozwy i zdecydowały się zabezpieczyć w ten sposób upływ terminu przedawnienia swoich roszczeń. Gdyby banki nie zrobiły tego w okresie 3 lat, odkąd pozwałeś bank, to mogłyby mieć uznany zarzut przedawnienia, że ich roszczenie o zwrot kapitału się przedawniło i tego banki starają się uniknąć. Banki zaczynają wycofywać pozwy o waloryzację, ponieważ wiąże się to dla nich z dużymi kosztami, a przegrywają 97% takich spraw, a zakładały w swoich biznesplanach około 50, nawet 70% skuteczność takich pozwów. No, jak wiemy, mają 3% skuteczność takich pozwów, więc takie wyroki po prostu nie mają racji bytu. Po orzeczeniu TSUE z połowy grudnia jasne stało się, że banki nie mają prawa do żadnego dodatkowego wynagrodzenia poza zwrotem samego kapitału. W tym temacie jest jeszcze jeden news. Banki wymyśliły nowy sposób na to, żeby ugrać coś jeszcze. Postanowiły zagrać na odsetkach ustawowych. Co to znaczy? To znaczy, że banki postanowiły spróbować teraz takiej strategii. Nie będą rościć już o bezumowne korzystanie z kapitału. Nie będą rościć już o waloryzację, przynajmniej część z nich. Część z nich będzie składać natomiast dalej pozwy o zwrot kapitału i o naliczenie odsetek w skali ustawowej, czyli 11,25% w skali roku od całego roszczenia za cały czas trwania postępowania od dnia wezwania o zapłatę. Sprytny pomysł, trzeba przyznać, banki postanowiły wykorzystać ten sam miecz, który jest obosieczny, jeżeli chodzi o odsetki ustawowe, którym gramy my, jeżeli walczymy z bankami, czyli za czas postępowania odsetki. I tutaj, w tym temacie, jestem ciekaw, czy chcielibyście, żebym nagrał w jednym z kolejnych odcinków informacje na temat tego, jaki kontrsposób można na to zastosować, co można zrobić, żeby zatrzymać bankowi naliczanie tych odsetek ustawowych. Napisz koniecznie w komentarzu, czy taki materiał, co zrobić w takiej sytuacji, kiedy bank właśnie po to pozwie, żeby ugrać 11% w skali roku, no bo tak trzeba było przyznać, że sprytny pomysł. Jeżeli na przykład kredyt jest na 300 tysięcy, no i teraz pozwałby mnie bank o te 300 tysięcy, a jednocześnie naliczane byłyby odsetki 11,25 w skali roku, to razy 3 lata postępowania, gdyby tyle potrwało, no to jest tam ponad 30% od kwoty roszczenia, czyli musiałbym odsetek zapłacić około 100 tysięcy. Sprytny sposób.
Czy jest na to sposób i czy nagrać Wam na ten temat odcinek? Napiszcie koniecznie w komentarzu. I mamy jedno z ciekawszych pytań spod ostatniego filmu, to czy znam osobiście kogoś, kto wpłacał do banku, nie kupował w banku, tylko kupował na przykład w kantorze internetowym franki i ma prawomocny wyrok. Oczywiście, że znam i takich klientów jest sporo, jest ich całe mnóstwo, ponieważ spora część ludzi, kiedy frank poszedł do góry, zaczęło samemu kupować franki na rynku i wpłacać je do banku. I dla sądu nie ma to żadnego znaczenia w tej chwili, że były od pewnego momentu wpłacane franki. Nie ma to znaczenia dla postępowania, ma to znaczenie dla samego kredytobiorcy. Mianowicie, w momencie kiedy wpłacaliśmy franki, to bank po wygranej musi nam oddać franki i odsetki 11,25 w skali roku, mówię o obecnych, przy obecnych stopach procentowych, to również w tej wysokości we frankach, czyli 11,25% od tego, co ma bank nam oddać we frankach, to za ten okres, za każdy dzień tam proporcjonalnie w skali roku są naliczane odsetki i takie odsetki właśnie we frankach również bank będzie musiał nam wypłacić, więc sam fakt tego, że wpłacaliśmy do banku franki, w niczym kompletnie nie przeszkadza. Jeżeli robiliśmy to dopiero po wejściu w życie ustawy antyspreadowej, to taka możliwość pojawiła się dla wszystkich i to nie naprawia umowy. Sam fakt, że mogliśmy trochę oszczędzić na kursie franka, bo to nie bank o tym decydował, tylko kupowaliśmy na rynku, nie zmienia faktu, że na moment zawarcia umowy ta umowa była nieuczciwa, a ten moment bada właśnie sąd. Jeżeli chcielibyście, żeby w kolejnym odcinku odpowiedział na jakieś konkretne pytania, napisz je koniecznie w komentarzu pod spodem. Zawsze przed nagrywaniem odcinka patrzę, czy są jakieś pytania, które się powielają, które się powtarzają i staram się w kolejnych odcinkach na nie odpowiedzieć. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, przydatny, oszczędził Twój czas, dał Ci nową trochę wiarę i entuzjazm w to, że warto walczyć do końca, daj koniecznie łapkę w górę, napisz nawet jakikolwiek komentarz dla zasięgu, żeby algorytmy YouTube'a poniosły ten film do innych osób, które powinny go obejrzeć. I mam na koniec jedną prośbę. Powiedz dziś jednej osobie o tym kanale. Kliknij, udostępnij, skopiuj link do tego filmu i wyślij jednej tylko osobie, która powinna zobaczyć ten materiał. Niech zapozna się z naszym kanałem, niech dołączy do grona oglądających i subskrybentów, a dzięki temu nasza społeczność będzie rosła, co daje nam jeszcze większe możliwości wpływu na to, jak kształtują się zachowania banków, bo im więcej nas walczy, niezależnie czy z naszą kancelarią, czy z inną, najpierw musi się pojawić świadomość. Najpierw muszę zrozumieć, że bank postąpił względem mnie nieuczciwie. Dopiero potem zaczynam szukać rozwiązań, więc być może wśród Twoich znajomych, którzy nawet nie mają kredytu frankowego, ale mają kredyt gotówkowy w złotówkach, którymi się też zajmujemy, to być może oni powinni dowiedzieć się o tym kanale, a materiały na temat sankcji kredytu darmowego, czyli właśnie takiego rozwiązania przy kredytach gotówkowych, również są na naszym kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to oczywiście przypominam, kliknij subskrybuj i dzwoneczek, abyś dostawał powiadomienia o najnowszych odcinkach. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.